Cześć, witajcie. Dzisiaj odcinek może trochę nietypowy, ale zacznę nim nowy cykl na moim kanale na temat badań laboratoryjnych i badań obrazowych, jakie są wykorzystywane w gastroenterologii, czyli w nauce części medycyny, która zajmuje się chorobami przewodu pokarmowego, żeby pomóc Wam w wyborze, również w interpretacji i w tym, żebyście niepotrzebnie nie wydawali, że tak powiem, Waszych pieniążków, które macie, a czasem warto kasę wydać na inne przyjemności niż na powtarzanie badań albo na wykonywanie niewłaściwych badań. Więc pierwsza w tym cyklu będzie elastaza pierwsza. Jest to badanie, które oznaczamy w kale. Ja nazywam się Marta Dobras i jestem gastroenterologiem, czyli lekarzem specjalistą właśnie od chorób przewodu pokarmowego. I cóż to takiego ta elastaza? Elastaza trzustkowa, słuchajcie, odpowiada za rozkładanie białek. Jest wydzielana przez trzustkę do światła przewodu pokarmowego, czyli z tych komórek trzustkowych, gdzie jest produkowana, przez przewodziki i przewód trzustkowy, wydalana jest na brodawce Vatera do światła dwunastnicy i potem do jelit. I ona właśnie odpowiada jako jeden z enzymów trawiących białko, czyli rozkładających te duże konglomeraty białkowe na mniejsze fragmenty, czyli peptydy, z których już nasze ciało może skorzystać. I elastaza właśnie jest wydzielana do światła jelita przez trzustkę. Przechodzi przez jelito niezmieniona i to jest bardzo ważna jej cecha ze względu na to, że bardzo dobre są oznaczenia, które tutaj mamy, tak? Czyli to, co jest w kale oznaczone, możemy jakby przełożyć na, powiedzmy sobie, zinterpretować na pracę zewnątrzwydzielniczą trzustki. No i właśnie ilość w kale, słuchajcie, no świadczy o tym, w jakim stanie jest trzustka i o tym, jaka jest jej zdolność do produkcji enzymów trawiennych. I stężenie właśnie elastazy trzustkowej w kale odpowiada jej rzeczywistemu wydzielaniu do światła dwunastnicy.
I również pośrednio, patrząc na to, jaki mamy poziom elastazy trzustkowej, możemy myśleć o tym, jaka ilość wydzielanych jest innych hormonów, tak? No nie bezpośrednio, ale pośrednio, tak? Więc jeżeli mamy wysokie wartości elastazy trzustkowej, powyżej tutaj wartości granicznej, to za chwilkę powiem, to znaczy się, że inne enzymy, takie jak amylazy, lipazy, trypsyna, chymotrypsyna również są wysokie. Natomiast jeżeli mamy niski poziom elastazy trzustkowej, to z wysokim prawdopodobieństwem pozostałe enzymy wydzielane do światła przewodu pokarmowego również są niskie. I w tym miejscu pamiętajcie, że trzustka ma dwa, tak możemy powiedzieć, że ma dwa sposoby wydzielania. I pierwszy to jest wydzielanie właśnie to, o którym dzisiaj mówimy, do światła przewodu pokarmowego, czyli zewnątrzwydzielnicza funkcja trzustki, jak na przykład enzymy, o których tutaj była mowa, amylaza, lipaza, trypsyna, chymotrypsyna. I trzustka również ma funkcję wydzielania wewnętrznego, tak, czyli do krwi. I tutaj na przykład takim hormonem jest insulina, tak? Czyli żebyśmy nie mylili pracy trzustki, to jest bardzo ważny narząd, który może wydzielać różnego rodzaju produkowane przez siebie substancje na zewnątrz, czyli do światła jelita, i do wewnątrz, czyli do krwi. Elastaza właśnie jest obniżona u chorych z zaawansowaną niewydolnością zewnątrzwydzielniczą trzustki, czyli z wydzielaniem enzymów trawiennych do światła przewodu pokarmowego, które biorą udział w trawieniu. Niewydolność trzustki, a czułość testu. I słuchajcie, im większe zaburzenie, im mocniej uszkodzona trzustka właśnie w swojej funkcji wydzielania enzymów trawiennych, czyli tej zewnątrzwydzielniczej niewydolności, tym ta korelacja pomiędzy wynikami, jego czułość, a tym, co się najprawdopodobniej dzieje w brzuchu, jest większa. I tak przy łagodnej niewydolności trzustki, no to elastaza, mówi się, że jej czułość jest około 60-80%. Jeżeli mamy do czynienia z umiarkowaną niewydolnością trzustki, no to wtedy między 80 do prawie 100. Natomiast jeżeli mamy ciężką niewydolność trzustki, to wtedy tą pewność na podstawie wyniku elastazy mamy praktycznie w 100% potwierdzoną.
No i co jeszcze jest ważne? Ważni są pacjenci szczególnie, którzy mają badanie graniczne, czyli około na przykład 198 albo 203, 186 lub 215 właśnie mikrogramów na gram kału elastazy, ponieważ i tutaj wtedy badanie co jakiś czas powtarzamy albo robimy kolejny pomiar po jakimś kolejnym epizodzie problemu, tak? Ponieważ zmienność dobowa stężenia może wynosić nawet 15%. Jeżeli ktoś ma stwierdzoną umiarkowaną albo ciężką niewydolność zewnątrzwydzielniczą trzustki, badania nie musi powtarzać. Jeżeli jest podejrzenie łagodnej, no to wtedy i gdzieś właśnie są objawy, nie do końca jesteśmy w stanie wszystko zobrazować, pozostałe wyniki badań jakoś tam się nie spinają, pacjent ma objawy raz większe, raz mniejsze, no to wtedy jednak tutaj te wahania dobowe trzeba brać pod uwagę również i również wahania w zależności od tego, w jakim stanie jest pacjent, tak? Czyli w jakim okresie swojego życia i nasilenia dolegliwości oznaczamy mu poziom właśnie elastazy. I co ważne, poziom elastazy pierwszej nie zależy od egzogennych enzymów trzustkowych, czyli tych wszystkich popularnych leków i preparatów zawierających enzymy trzustkowe, tak? Takie zewnętrzne. I to też jest jeden z powodów, dla których postanowiłam nagrać ten odcinek. To są właśnie leki zawierające enzymy trzustkowe, ponieważ jest mnóstwo osób, które przyjmuje je bez wskazań na zasadzie na trzustkę, na lepsze trawienie, bo mnie boli w lewym boku, bo mnie tam kuje i tam jest trzustka, bo lekarz mi kazał brać, bo się trochę lepiej po tym czuję, ale pobrałem parę dni, trochę się poprawiło, ale potem znowu się pogorszyło, no ale w sumie nie wiem, czy odstawiać, to biorę. Wydajecie na te leki naprawdę spore pieniądze, ponieważ one są bez refundacji, one są dosyć drogie i naprawdę czasami jakby na manowce wyprowadzają pacjentów i jakby tak troszeczkę zagłaskują problem, troszeczkę pomagają i ludzie już przestają szukać przyczyny, tylko działają objawowo, tak? Bo enzymy trzustkowe, no to dostępne w popularnych, a już teraz nawet reklamowanych preparatach, słuchajcie, pozwalają na to, że jak sobie weźmiemy tabletkę i nam się trochę poprawi, no to wtedy przestajecie szukać jakby przyczyny problemu, dlaczego coś się dzieje, tak?
Kiedy tą elastazę pierwszą w kale oznaczamy? Po pierwsze, no jest to badanie przesiewowe dla młodych, dla dzieciaków tak naprawdę, chorych na mukowiscydozę, ponieważ choroba trzustki jest jakby wpisana w obraz tej choroby. No i u pacjenta, u którego podejrzewamy, że funkcja trzustki przy jego przewlekłym zapaleniu trzustki, czyli PZT, przewlekłe zapalenie trzustki, się pogorszyła, tak? Czyli pacjent przyjmuje leki, ma dietę i nagle jakoś te objawy zaczynają się pogarszać, albo to jest pacjent, u którego mamy dylemat, czy już powinien dostawać leki, czy nie, czy dostaje odpowiednią dawkę, czy ona właśnie nie jest za mała. Dlatego wtedy również, jeżeli mamy dekompensację, jeżeli mamy nawrót dolegliwości, pogorszenie ich kontroli, no to wtedy również oznaczamy elastazę w kale. Do rozważenia elastaza w chorobie trzewnej, w chorobach zapalnych jelit, cukrzycy typu pierwszego i przeroście bakteryjnym jelit, właśnie ze względu na to, że mamy tu pogorszone trawienie, mamy zespół złego wchłaniania, tu również mogą występować tłuszczowe stolce i wtedy, że tak powiem, żeby uchwycić przyczynę problemu, a nie znowu działać objawowo, tak, ponieważ czasami mogą istnieć dwa problemy obok siebie. Tak, pamiętajmy, że jak mamy zdiagnozowaną jedną chorobę, a mimo wszystko nie wszystkie objawy i problemy się wycofały, to trzeba popatrzeć dookoła siebie, dookoła tej choroby się rozejrzeć, co jeszcze może wywoływać objawy, z którymi pacjent mimo zaopatrzenia pierwszego problemu nadal jest. Tak? No i jak tutaj zabrać się za oznaczenie, tak? To jest oznaczenie z kału, czyli kupę do nocniczka na papier toaletowy, nie grzebiemy z muszli, tak? Mamy takie możliwość kupienia w aptece pojemniczków do diagnostyki właśnie kału. One mają taką specjalną łopatkę przyczepioną do wieczka i umieszczamy w nim właśnie badaną porcję kału, tak? Ilość kału, no to jest wielkość orzecha laskowego, tak? Nie trzeba tam pod denką napychać stolca.
Materiał powinien być pobrany z różnych miejsc, z jednej porcji, tak? Jeżeli Wasze stolce są luźne, jeżeli są tłuszczowe, no to trzeba wtedy w jakiś pojemniczek i po prostu nabrać te fragmenty pływającej kupy, tak? Pojemnik zamykamy szczelnie, zabezpieczamy i możliwie jak najszybciej dostarczamy do laboratorium. Na pewno nie wozimy go ze sobą cały dzień w rozgrzanym samochodzie, tak? I nie zostawiamy na parkingu, bo wtedy możemy mieć tutaj wyniki nieadekwatne. Czas oczekiwania na wynik w Polsce jest od 1 do nawet 12 dni, więc jak umawiacie się na wizytę, to zapytajcie w laboratorium, ile czasu będziecie czekać na wynik, bo czasem zdarza się, że przychodzi pacjent i mówi tak: pani doktor, oznaczyłem sobie właśnie ten wynik, ale w laboratorium mi powiedzieli, że opis badania będzie za 2 tygodnie, więc a na wizyty czeka się długo. Więc zaplanujcie sobie z odpowiednim wyprzedzeniem wykonanie badania, jeżeli będziecie mieli je zlecone. I jakie są wskazania, tak pokrótce, jeżeli chodzi o wykonanie badania elastazy? Czyli wtedy, kiedy mamy utratę masy ciała po wykluczeniu procesu nowotworowego, tak? Ponieważ utrata masy ciała towarzyszy wielu różnym chorobom i najpierw należy wykluczyć te, które są dla pacjenta najgroźniejsze, a potem drążyć i szukać dalej. Biegunki, szczególnie jeżeli stolce są tłuszczowe, przewlekłe bóle brzucha, wzdęcia i cuchnące gazy. I słuchajcie, to jest właśnie ten problem pacjentów z nietrawiących prawidłowo białek i tłuszczu. I te gazy są naprawdę takie mega, mega cuchnące, a w toalecie, w kibelku zazwyczaj jest tak, że jak pójdziemy, to ta stolec w ogóle nie chce spłuknąć się, tak on się przylepia do ścianek, on nie chce jeden, drugi, trzeci raz, zanim dopiero zleci do kanalizacji, tak? Jeżeli są jakieś uporczywe nudności, wymioty, no każdy od czasu do czasu ma problemy z nudnościami, z odbijaniem, z gazami, z wzdętym brzuchem, ale jeżeli to trwa trzeci, czwarty, piąty, siódmy tydzień, tak? Jeżeli to trwa pół roku, no to trzeba się wtedy już zastanowić głębiej. Słuchajcie, są pacjenci, co do mnie przychodzą z takimi objawami, gdzie rozpoznajemy przewlekłe zapalenie trzustki w zasadzie od drzwi ze 2 lata, tak? I już wtedy są osobami wyniszczonymi z powodu właśnie zaburzeń trawienia i wchłaniania, tak?
No również u pacjentów po ostrych epizodach zapalenia trzustki, szczególnie takich, które nawracają wielokrotnie, kiedy miało miejsce uszkodzenie, zniszczenie miąższu trzustki, kiedy były duże torbiele, kiedy była martwica, kiedy było zapalenie krwotoczne, martwicze, właśnie rozległe zmiany zapalne, pacjent był długo leczony, to szansa na to, że po ostrym zapaleniu trzustki właśnie z rozległym uszkodzeniem miąższu trzustki, ta wydolność trzustki będzie mniejsza. No również pacjenci po zabiegach z usunięciem fragmentu trzustki, pacjenci z podejrzeniem przewlekłego zapalenia trzustki. To, co mówiłam na początku, tak? Na początku może być to PZT łagodne, potem przejść w umiarkowane albo ciężkie, albo od razu objawić się jako zapalenie ciężkie. No, zmiany w trzustce w badaniach obrazowych, tak? No to jeszcze za chwilkę o nim powiem. Objawy zespołu złego wchłaniania, czyli niedobory pokarmowe, utrata masy ciała, niedobory witamin, szczególnie rozpuszczalnych w tłuszczach i dolegliwości związane z posiłkami bogatymi właśnie w białko i tłuszcz. No i jakie są te zmiany w trzustce w badaniach obrazowych? Badania obrazowe, no to mamy pierwsze, to jest tomografia, to jest również badanie EUS, czyli endoskopowa ultrasonografia, to jest również tomograf komputerowy, rezonans. I słuchajcie, no trzustka może być trzustką atroficzną, czyli małą trzustką, trzustką ze zwapnieniami w miąższu albo ze złogami w przewodach trzustkowych, tak? Może mieć poszerzony, nierównomierny przebieg przewodu przy mniejszych przewodzików trzustkowych i głównego przewodu, który jest nazywany przewodem Wirsunga, tak? Mogą w miąższu być liczne torbiele. Może być również stłuszczenie tego narządu i wtedy inne zmiany są troszkę trudniej widoczne. No i kiedy badać, tak? Dolegliwości związane z posiłkami zawierającymi białko i tłuszcz i niedobór witamin A, D, E, K, czyli jak nam się wiele tych różnych zbiegnie wiadomości, tak? I jeszcze do tego pacjent ma różne oznaczenia i na przykład w proteinogramie ma niski poziom albumin, jeżeli ma bardzo niski poziom witaminy D, bo ją jest najłatwiej oznaczyć z tego całego zbioru, tak? Jeżeli ma ewidentne oznaki niedoboru, no to wtedy zbadanie elastazy kałowej również należy brać pod uwagę.
No i mamy ten nieprawidłowy wynik, czyli poniżej 200 i co tu dalej zrobić? No to po pierwsze to jest udać się na konsultację do gastroenterologa. Zabrać ze sobą dokumentację, zabrać ze sobą wyniki badań. Częściej jest tak, że to gastroenterolog zleca badanie i wracacie z wynikiem do niego, ale może się tak również stać, że pójdziecie do laboratorium albo ktoś Wam doradzi, ej słuchaj, zrób sobie elastazę, bo mnie to wyszło, albo gdzieś tam poczytałem i się okazało, że mam przewlekłe zapalenie trzustki i jest problem. Również diagnozujemy właśnie choroby trzustki poprzez USG, poprzez EUS-a, poprzez tomografię i rezonans magnetyczny i badania towarzyszące, dodatkowe, laboratoryjne. No to wtedy mamy oznaczanie i amylazy, i lipazy, i morfologii, i witaminy D, magnezu, wapnia i wielu, wielu różnych innych badań laboratoryjnych, cholestazy, właśnie stanu, jak wygląda gospodarka białkowa, jak wygląda gospodarka lipidowa, ale o tym to myślę już powinien z Wami zdecydować lekarz prowadzący, jeżeli jest możliwość, albo czasami lekarze rodzinni czy pierwszego kontaktu mają jakby problem z określeniem, co tutaj dalej z pacjentem zrobić, no to wtedy konsultacja z gastroenterologiem, ale jest wielu lekarzy rodzinnych, których serdecznie pozdrawiam, którzy spokojnie radzą sobie z prowadzeniem pacjentów z tego typu problemami i wcale niepotrzebna jest konsultacja gastroenterologa. Również tacy lekarze rodzinni są, więc nie ma co wyprzedzać faktów. No i pamiętajcie, że tworzę dla Was wszystkie materiały i możecie szukać kolejnych odcinków w playlistach. Tu powstanie nowa playlista o badaniach laboratoryjnych. I również musicie pamiętać o tym, że wiedza, którą się z Wami dzielę, to jest edukacja medyczna i nie możecie tego traktować jako porady lekarskie, bo porady lekarskie i konsultacje odbywają się z Waszymi lekarzami w gabinecie lekarskim albo w jakiejkolwiek innej formie porady lekarskiej. I dzięki wielkie, słuchajcie, za wszystkie pozytywne komentarze, za lajki, za postawione kawy, za to, że subskrybujecie kanał i, że tak powiem, sobie podajecie te informacje, bo no, mam wiele informacji zwrotnych, że Wam się te materiały podobają i są bardzo przydatne. Dzięki wielkie, trzymajcie się, cześć, papa. Na koniec przypominam, że nie mam wpływu na reklamy, które pojawiają się przed, w trakcie i po zakończeniu moich materiałów, a jedyne, co staram się reklamować, to wiedza i książki na playliście Co czyta gastroenterolog. Cześć, trzymajcie się, pa pa.